Właściwie ten rozdział powinien być umieszczony w module poświęconym ustawieniom i konfiguracji ZBrusha, aczkolwiek chciałbym już na tym etapie przedstawić możliwość zmiany kolorów naszego dokumentu i obszaru roboczego. I w tym celu musimy po prostu odwołać się do menu Document, tak więc warto zwrócić uwagę na to, iż nie przechodzimy do Preferences iColors, tylko właśnie do Document. Mianowicie musimy zwrócić uwagę na tą sekcję. Znajdziemy tutaj trzy elementy: tył, border i border dwa. I tak, klikając na tył, zauważymy, iż automatycznie został wprowadzony biały kolor w odniesieniu właśnie do tego elementu i zawartość naszego obszaru roboczego, w tym przypadku dokumentu o wymiarach sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, również została wypełniona bielą. Oprócz kliknięcia na wybranym elemencie możemy również kliknąć, przytrzymać lewy przycisk myszy, a następnie przesunąć i próbować znaleźć inny kolor w obrębie naszego interfejsu, jak i możemy przenieść kursor myszy, mając przytrzymany lewy przycisk, na próbnik kolorów i spróbować znaleźć tam odpowiedni kolor. Tak więc ja w tym przypadku po prostu może znajdę sobie jaśniejszy odcień szarości. OK. I przejdźmy z powrotem do Document. Dwa pozostałe elementy powiązane są po prostu z kolorami, które wyświetlane są w tle. Tak więc na razie proponuję troszeczkę oddalić dokument. OK. I przejdźmy jeszcze raz do menu Document i klikniemy na pierwszym elemencie Border i zauważymy, iż biel pojawiła się w górnej części, zaś w momencie, w którym klikniemy na drugim elemencie, to tło naszego dokumentu zostało całkowicie wypełnione bielą. Dzięki temu, iż w tym przypadku dwa kolory odpowiadają za jeden element, możemy wprowadzić cieniowanie. Tak więc pierwszy border odpowiadał właśnie za kolor znajdujący się w górnej części, zaś drugi za całą dominantę. I przykładowo mogę wprowadzić troszeczkę szarości w górną część, klikając na border jeden, przytrzymując lewy przycisk myszy i przesuwając chociażby w prawo. OK. A następnie mogę przykładowo zmienić dominantę koloru, klikając na border dwa i przenosząc kursor myszy wraz z przytrzymanym lewym przyciskiem myszy, powiedzmy chociażby właśnie tutaj. W ten sposób możemy budować gradienty w obrębie interfejsu ZBrusha i warto zaznaczyć, że właściwie prawie każdy element interfejsu ZBrusha zbudowany jest na bazie gradientu. Aczkolwiek o tym będziemy właśnie mówić w kontekście iColor w ostatnim module.
Dobrze. Ja w tej sytuacji na razie pozostawię te dwa elementy w spokoju i skupmy się ponownie na elemencie tyłu, czyli na kolorze występującym w naszym dokumencie. W tym przypadku również możemy posługiwać się gradientem, aczkolwiek musimy do tego celu zaprząc trzy pozostałe suwaki, które znajdują się minimalnie pod spodem. Tak więc zwracamy uwagę na suwak Range, czyli zakres gradientu i widzimy, w jaki sposób gradient jest powoli wprowadzany do naszego dokumentu. OK. A następnie możemy przesunąć jego centrum, czyli połączenie dwóch odcieni, korzystając z odpowiedniego suwaka Center, jak i możemy oczywiście zmienić jego kontrast i w tym celu korzystamy z Rate. Dobrze, tak więc aby ta sytuacja była troszkę bardziej klarowna, pozbędę się zawartości mojego dokumentu, korzystając ze skrótu kontrol N. Aczkolwiek w tej sytuacji muszę wyjść z trybu edycji i powróćmy jeszcze raz do Document, a następnie możemy pobawić się jeszcze trochę tymi suwakami. Tak więc Range powoduje wprowadzenie naszego gradientu. Za pomocą Center zmieniamy jego pozycję, zaś za pomocą Rate wpływamy na kontrast pomiędzy tymi dwoma odcieniami. Wprowadzając zaś konkretną dominantę, powodujemy troszeczkę inną sytuację. W moim przypadku nie będę jednak wpływał na wygląd dokumentu i na wygląd obszaru, który znajduje się za nim, tylko pozostawię wartości domyślne, tak więc po prostu następnym razem jak uruchomię ZBrush, to te wartości zostaną przywrócone.